Nazywam się Piotr Chrapczyński, jestem dyrektorem oddziału Sandomierz Kieleckiego Centrostalu. Nasz oddział funkcjonuje od 1997 roku. Mam przyjemność i satysfakcję kierować tym oddziałem właśnie od tego roku, czyli już niespełna 23 lata. Oddział zaczynał swoją pracę od placu z dwoma pracownikami, kierownikiem w mojej osobie i żurawiem samojezdnym. W tej chwili dysponujemy dwoma suwnicami bramowymi o udźwigu 8 ton. W naszym magazynie jest dostępne dla klientów kilkaset ton stali. W razie konieczności dysponujemy całym asortymentem stali magazynu kieleckiego. Do dyspozycji naszych klientów jest 4 pracowników działu handlowego i 7 pracowników działu obrotu towarowego. Wbrew plotkom nie jest prawdą, że ojciec Mateusz był tu kiedyś kierownikiem oddziału w Sandomierzu. Prawda jest taka, że jestem tu szefem od 23 lat i mam nadzieję być z naszymi klientami jeszcze dłużej.